Jestem. Po półtorej godziny, kurwa, walki yy, z robotą jakiegoś dojebywacza na chama. Yy, drążek puścił. A to kurwa, co tu się działo, to była walka. Warto jednak sobie dalej opalić. Ja widzę, że tutaj wcześniej ktoś, ktoś był. Dobra. Smalec, kurwa, pieprzony. No albo dobra, albo ktoś posmarował gwint. No to zwracam honor w takim razie. No to dobrze opaliłem. No tak mi wy- się wydaje, że w środku jest jakiś syf. Dobra, no nieważne, no ważne, że puściło. Mm, pytanie, czy gwint jest cały, skoro klej ktoś dał, ale to będę badać. Eee, dobra. Mm, tu coś się pojawiło na dole. Kurwa, no chuja pana. Tyle czasu. Nie pachnie to a, a, tym A T F. To raczej tym moim zmywaczem, ale dobra. Na razie spoko. Dobra, sorry za palec. No dobra, puściło to chuj, to już po robocie jest praktycznie. To dzisiaj składam do kupy, tylko to trzeba obmyć jeszcze solidnie. No i to wszystko. Dobra. Odkręcam w drugą stronę, zaraz, zaraz drążek będzie. Ale naprawdę, kurde. Albo klej, a jak ktoś to dopierdolił, to, to, to dziękuję komuś. Myślałem, że to nie dam rady, kurde, tego zrobić. Dobra, okej. I przestał deszcz padać, idę po piciu jakieś. Bo pić mi się chce jak cholera po tych walkach. Dobra, zaraz wezmę ten drążek i wybadamy, gdzie one są. Oryginał czy nie oryginał? Gówno oryginał. No. No to tamten bardziej chyba, kurczę, oberwał, ale to większy luz. Tak, to jest od czegoś innego. Znaczy, albo, znaczy nie od czegoś innego, tylko od Subaraka, a... Yy, ale kurde, nie oryginał, tu jakieś dziury, kurwa.
Dobra, pierdolić starucha. Dobra, sprawdzimy tylko długości. No tak, dlatego też śruba tutaj inna. Dobra. To jest to, że tu ledwie, ledwie łapało na tym. Okazuje się chyba. Dobra. Ten jest dłuższy mój. I bardzo dobrze. Okej, dobra. Mm, to mamy. Zaraz wyciągnę tutaj prawą stronę magla. I zabieram się, kurczę, za składanie tego do kupy. Zdałoby się obmyć u góry. I tak zrobię. Ten smalec ze środka, kurwa. Co to jest? Tam z drugiej strony tego nie było. Zaraz zobaczymy.